Kiedy decydujemy się na świadczenie o Jezusie Chrystusie, jest to pewien proces naszego nawrócenia, a potem uświadomienia sobie, jak wiele Pan Bóg w naszym życiu uczynił. Kiedy decydujemy się, to musimy być świadomi, że prędzej czy później przejdziemy drogę samego naszego Mistrza. Oto kiedy przemawiamy do ludzi, kiedy świadczymy, nie pouczamy, ale świadczymy, to mamy taką satysfakcję z tego, że oto Pan Bóg poprzez nas może działać. Ale prędzej czy później wyjdzie bestia i uderzy cię z wielką mocą, z wielką siłą. Zostaniesz upokorzony, twoje grzechy zostaną pokazane. Ty zostaniesz, tobie odmówią takiej godności, wykluczą cię ze społeczności, będziesz chodził z takim mianem dziwaka, będziesz po prostu jakby nieżywy. Dla innych ludzi, którzy mówią, zwyciężyliśmy w pojedynku z Nim. Ale Pan Bóg prędzej czy później ciebie wskrzesi, duchowo wskrzesi, pokaże, że twoje racje i twoje zdanie było słuszne.